Siemaneczko, witam Was serdecznie. Zgodnie z obietnicą startuje pierwszy konkurs, chyba z pięciu, które planuję. Dzisiaj będzie konkurs z okazji 160 subskrypcji. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem kiedyś, że Wam nie przeszkadzają takie duże przerwy w nagrywaniu, bo nagrywam, kiedy mam czas. Dzisiaj akurat mam chwilę wolnego. Nagrywam dla Was specjalny konkurs w podziękowaniu za te subskrypcje. Co jest do wygrania? Bohaterowie i złoczyńcy. Pierwszy tom, Batman, Gotham i ja. Wiem, że niektórzy pewnie już mają to na półkach. Jeśli ktoś nie ma i chce po prostu wygrać za darmo, żeby brać udział w konkursie, serdecznie zapraszam wszystkich. Jedyny mankament tego, że dostałem to w przesyłce o tak pozginane, więc jeśli komuś to nie przeszkadza, no to super. I teraz tak, co do konkursu. Jakie warunki, jakie zasady i do kiedy trwa, bo pewnie to Was interesuje. Czego dotyczy konkurs? Konkurs dotyczy mianowicie tego pana i jego kolegów z klasy, można powiedzieć, <laughs> a tak naprawdę z historii DC. Jeśli konkurs dotyczy nagrody z uniwersum DC, to myślę, że będzie to coś z DC. Czyli ciekawi mnie tak naprawdę, jak wasza historia z DC, z bohaterami DC, nie musi być konkretnie z Batmanem, czy Supermanem, czy innym, że tak powiem, superbohaterem, tylko po prostu wasza historia z DC. Dlaczego was zaciekawiło to uniwersum? Czemu się skłoniliście? Najciekawsze odpowiedzi, czy najciekawszą odpowiedź właśnie nagrodzę na pewno serduszkiem, no i tym komiksem. Jeśli będę miał jakieś wątpliwości, jeśli któraś historia, no nie będę mógł zdecydować, na drodze losowania wylosujemy najlepszą odpowiedź. Do kiedy trwa? Trwa, myślę tak spokojnie, żeby Wam dać czas. To konkurs będzie trwał od daty publikacji tego filmiku do, dajmy, 20 sierpnia. To jest sobota plus minus. Wtedy zrobimy sobie losowanie, czy po prostu oznajmię Wam, kto wygrał konkurs. No i będę prosił o kontakt, tak jak kiedyś było z Dragon Ballem właśnie, na maila. No, wszystko będzie wyszczególnione. Tak czy inaczej, zapraszam z okazji 160 subskrypcji. Do wygrania jest Batman, Gotham i ja, razem z dodatkami, pierwszy numer. Czekajcie na następne konkursy i niedługo startuję, myślę, z ciekawą, fajną, nową serią. Dużo tego będzie, ale myślę, że będzie warto. Trzymajcie się, na razie. Dobra. Sprawdzimy.